Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Cześć, witajcie, tu Blue Masters, gramy sobie w Amnezję, jestem Nata.
No siema.
No. I dzisiaj mamy iść do kostnicy. Nata idzie ze mną.
Ja chcę, ja chcę.
Nata, randka w kostnicy, jesteś za tym?
A spoko, ale nie randka.
Spotkanie w kostnicy.
Też może być.
<laughs> Nie. Odechciało mi się. Możemy popatrzeć przez cały odcinek w dół.
Poczułam się taka. Hm?
Słuchajcie, jesteś za tym, żeby przez cały odcinek patrzeć w górę?
Nie.
No ja tak. Pobawię się wajchami, ja nie chcę do kostnicy.
Idź.
Nie.
Tak.
Czyż ty moja mama?
Nie.
No tak, mama.
<laughs> Poczułam się taka stara.
Ale to ja sobie jeszcze nutellę prze... przegryzę.
No to ty sobie możesz nutellę wcierać, to kiedy ja chciałam murzyna zjeść, to co innego.
Mm, trudno, masz prawo.
Ale mam, mam brązowy palec.
Oliwa mi się kończy, ja jestem w całkiem ciemnym miejscu.
Ojoj. I co teraz?
Mm, nic.
Spotkamy się na ślepo z potworkiem.
Pierdolę, wychodzę stąd chyba.
Wracaj tam.
Hmm. Boję się.
Miej odwagę nagrać.
Nie. Sama by nie włączyła tej gry w ogóle.
Tak. <laughs> Bo ja takich gier nie lubię.
No, przyjedziesz do mnie, to zobaczymy.
No chyba, że nagrywać z tobą.
Hop. Hop. No, no nie, znowu ten oczojeb. Biały. Wkurzający.
A, już wiem, co też mnie to strasznie denerwuje.
Tajemniczeni wiedzą, o co chodzi.
Mhm.
Czaszeczka, Matko Boska, co się tu stało? No nie, znowu oczojeb.
Czuję!
Oczojeb za oczojebem na to.
Czuję, zobaczyłem, okej.
Normalnie to zabrzmiało przecież.
No przecież nie mam żadnych skojarzeń.
Mam miedzianą rurkę, jeszcze nie wiem po co mi. Chociaż ktoś mi podpowiadał, że będę musiał krew wyssać z czegoś.
Dobra. Dobra, szukam ofiary.
A ta.
Nawet tym nie myśl.
No nie, kolejny oczojeb. Ła, coś mi aż do oka wpadło.
Wybacz.
No to aż się popłakałem.
Trochę tam podepczę ci oko.
Łezka mi poleciała.
Ojoj. No trochę jeszcze tam nakurzymy.
Popłakałem. O, czaszkę mogę podnosić.
Hmm?
Mogę podnieść czaszkę.
Eee.
<laughs>
I co ty z nią zrobisz?
Wyrzucę. Albo dam ci potem na urodziny.
<gasps> Spełnienie marzeń.
No kurde, zobaczyj.
<laughs> Oj, ty masz szczęście do nich.
No. Nic więcej tu nie ma.
Potworek, no chodź, Szymon cię szuka.
Cichaj! Jest cicho, to jest kostnica. Tu wszyscy są martwi przecież.
Wszyscy?
No, nawet ty.
Jesteś pewien?
No.
A żeby się przekonać, otwórz ten. Jak będzie e, trumna.
Tu nie ma tu nic chyba.
Chyba.
Jak na razie tu nic takiego nie ma strasznego. Ale najchętniej bym tu został. Tu jest tyle trupów tylko, wszyscy martwi, same kości.
A tu nagle ci wyskakuje jebut!
Musisz mnie straszyć.
Wiesz, że ja to lubię. Tak, jak zwykle zadam pytanie, o której my zaczęliśmy nagrywać?
Jakieś trzy minuty temu.
Temu. Czyli gdzieś tak, no, czternaście po okej.
No ta.
Trzeba... No.
Tu jest nag nagie ciało. Z kutaskiem.
Aj, chyba wiem, która.
Ciało jest jeszcze ciepłe. Czemu ta łapka mu tak dziwnie na tym? Mm. Mm.
Szymon, bez takich dźwięków ja proszę, a raczej blu.
Mm. O. Mm.
No blu!
Tak?
Bez takich dźwięków.
Ale... <laughs> Mam nóż. <laughs> Wiem, co mu zrobię. <laughs> Operacja, panie.
Wiesz,
Nie, nie da się mu odciąć.
A.
Nożyczki. O.
Głowę, prawda?
Hm?
Głowę chcesz mu odciąć?
Można tak powiedzieć.
Jak?
Nie, zawsze, zawsze. W każdej grze, jaką grałem w horrorze, nie? Coś mnie zachodziło od tyłu.
No.
Ubezpieczę się! Co mam daję pod drzwi. A później, wiesz co będzie najlepsze?
Hmm.
Szymon, Blu, otwieraj sobie sam te drzwi. Odbarykadowywuj. Stara bajka Scooby-Doo mnie nauczyła, że trzeba wszystko dobrze barykadować.
A później ten, nie dostać nauczki, że potwór się zawsze z tobą pojawia i trzeba jakoś uciekać?
Oni zawsze mieli na to sposoba. Jedną rzecz wyciągli i wszystko się rozpierniczyło.
<laughs>
<clears throat> Praca moich ludzi, bla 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 bla, nie chcę się czytać.
Mm, czytaj, bo to zazwyczaj są jakieś ważne, naprawdę ważne.
Mamo kochana! Pokój gwałcicieli.
E?
Wiesz, ile tu trupów? Jeden na drugim. Nie no, jeszcze one nie mają, to nie kości. Normalne kutaski.
Okej.
A ta kutasy mnie prześladują. To źle?
Chyba.
Kurde. O.
Nie wiem, jeszcze nigdy tak nie miałam.
No nie, znów oczojeb, ale to przez zapis. Okej. No nie no, no nie ślep mnie. Mam ciemno w pokoju. A ta która godzina?
Dwadzieścia po.
Której?
Ósmej.
No, to jest ta godzina, już ciemno jest. I ciepło jak nie wiem.
Czemu ciepło?
Bo ja mam w pokoju ciepło.
U ciebie też? To już wiesz, co ja czułam, gdy ja miałam piekło u siebie.
Ty mogłaś, grunt, że ja nie miałem.
Okej. Nie. To nie fair.
No nie, jeszcze więcej trupów, oczywiście.
W sumie dobrze, skwierć się w tym piekle.
Chciałaś o trumnach, tak?
No.
Masz dziury z trupami. I wszystkie mają kutasy, nie ma żadnej kobiety.
Z...
Dlaczego nie ma kobiety?
Potrafiłeś na męski dział?
Prawdopodobnie tak. Czemu tu nie ma szafy?
Coś się znajdzie, spokojnie.
Czemu tu nie ma oliwy?
Mówię ci, żebyś szedł po omacku.
Jeszcze coś widzę.
He.
Już taki ślepy nie jestem, nie bój się.
A szkoda.
<laughs> Wiesz co, dzięki.
<laughs> Wiesz, żartuję.
Teraz nie wiem, czy mam się obrazić, czy co?
Żart.
Co ja mam zrobić tak w ogóle? Przecież zgwałcić tego ciała nie zgwałcę. Ale... Właśnie, podpowiadali mi, że miałem coś, jakąś krew, coś. Jak ja mam z niego tą krew niby?
No.
Igła.
Może zgnij to!
Czegoś brakuje. Czego brakuje? Korbka. Nie. Nie. Miedziana rurka. Nie można dostać się do czaszki. Nie można połączyć całe szczęście.
No bez jajec!
Co się stało?
Wiesz co zrobiłem?
Hmm?
Wziąłem wiertarkę i zacząłem mu się do mózgu dowiercać.
I?
I się dowierciłem. Czegoś brakuje, ale czego?
Hmm, brakuje ci czegoś tam, powiadasz?
O.
Ciekawe czemu?
O z piątej klepki trzeba się to zobaczyć, czy na pewno niczego tu nie ma przydatnego. Bo znając życie, to będzie jakiś challenge i coś wyskoczy. Znam tą grę.
He, takie są gry najlepsze.
No. Grałem już dużo gier tego typu. Znam dużo horrorów. Ale w Amnezję gram pierwszy raz. To jest najgorsze. Na to.
Ale fajna gierka.
Nie fajna, bo się nie mogę bronić. Co teraz to? Nie. Dobić? Też nie. Igiełka? Tak, igiełka. Uj!
Co ty chcesz tam dźgać?
Samego siebie. Uj! Wstrzyknąłem sobie jego krew. No nie.
Co ty odwalasz tam?
Jeszcze nie wiem. Wiem, że mój hipek głupieje. Twoja głowa pulsuje, a ręce drżą. Je! Kurwa, potwór.
Jej, no chodź, tak dawno się z tobą nie widziałam. Ile to już tydzień?
Kurwa. Nie. Ja puszczę klawiaturę, pierdolcie się. Ja tam nie wychodzę.
No idź.
Nie, bo go słyszę.
Ale nie bój się go.
No pff. Sama sobie idź, przejmij klawiaturę.
Dobrze, dawaj.
Wiesz, ja powcinam nutellę.
Smacznego tak w ogóle.
Dziękuję.
Dobra, idziemy naprzeciw potworkowi.
Nie.
Tak.
Nie, bo go słyszę. A tego był jeszcze czerwony ekran.
Ale on chce się przytulić, a ty od niego uciekasz.
Nie.
Tak.
No tak, nie.
Ja wiem lepiej.
Na tusiak cichaj.
Nie, nie nazywaj mnie tak.
Będę.
Nie, nie pozwalam.
Mhm. No, tusia mała. <laughs> Poradnik Donaty, część druga. Ona nie lubi zdrobnień.
Zabijam za to.
Ja nie wyjdę z tej kryjówki.
Wyjdziesz!
Nie.
Tak, bo ja cię proszę.
Nie, bo on tam czeka na mnie.
No mówię ci, on chce cię przytulić. Czujesz się taki samotny.
Mhm, zgwałci. Znając życie, chodzę kobietą i to dziewicą.
Zagwał...
Chociaż nie, jestem Danielem. <clears throat>
Daniel. Ładne imię by było dla kobiety, Daniel.
Nie widzę go jak na razie.
Hmm.
Ale nie mam zamiaru wyjść, bo mój hipek... No, zdrowie psychicznie, trzy kropki. Nic więcej nie trzeba mówić. Jestem w pełni zdrowia, ale nie psychicznego chyba.
Ojoj, szkoda.
Ja zaraz żygnę przez to.
Ale w grze czy na serio?
W grze. Jak ja mam tym sterować, jak to lata jak pojebane?
A.
Ja nie kontroluję mojego gracza.
Oj tam. Misiu. Tylko jak mnie oczy bolą już od tego sprzętu.
Mogę skończyć odcinek?
Nie, nie pozwalam.
Ale on drzwi wyważył i nie wiem, gdzie on jest.
To uciekaj jak najdalej się da.
No, ale go tu nie ma. No to chodzi, że ja właśnie nigdzie nie chcę iść już. Ja tu chcę zostać.
Hmm.
Ja tu zamieszkam z tymi trupami. Udzielą mi pewnie jednego z nagrobków.
Okej.
To co, mam biegnąć?
Tak, spróbuj.
Ja się, ja się już dawno tak nie bałem na to. Cały tydzień.
No bo się za długo się nie bałeś.
No. A do tego jeszcze mi ekran lata jak nie wiem. Te drzwi latają w tą stronę, w tą stronę. Ciekawe, czy w nie w ogóle trafię.
Hmm.
Uuu, jaka schiza. <laughs> Ja chcę tu zostać w tej cysternie.
No
Wybiegłem stąd z tej kostnicy cholernej. No teraz muszę iść chyba na dół.
No to lecimy.
Mm, wal się. O. La la la, nic tu nie ma. I nic nigdy nie było. Żadnego pot...
A zaraz coś wyskoczy. Proszę, proszę.
Chyba jestem w cysternie, tu nie było żadnego potwora dawno. Drabina ma być na dole, na wszelki wypadek. To idziemy. Olej, ja chcę oliwę. Najlepiej z oliwek.
To gdzie idziemy? Czy to są kanały?
No chyba.
Kanał ściekowy. Nie lubię tej gry. Ile około nagrywam?
Ale... No już jest dwadzieścia osiem, to sobie policz.
Wiedział, kiedy zacząłem.
E, zacząłeś... Poczekaj, trzynaście po? No, tak, coś koło tego.
Wiesz, że moja matma słaba, nie?
I...
No i nic.
Trudno, to jest twój challenge. Policzyć, ile już nagrywamy.
<laughs> Kobieto, ja mam z matmy średnią jeden pięć.
Tak? No i...
Czekaj, zaraz ci powiem, ile nagrywam. Blu, oszukujesz. Ile to mówiłaś, że ile jest, która?
dwadzieścia dziewięć.
No gdzie tu jest zero? A zacząłem trzynaście po.
No.
szesnaście minut! Dzięki, kalkulatorku.
Dobrze.
Nic nie mówiłem.
No skądże? Twoja matma jest rewelacyjna. Jak to możesz mieć taką słabą średnią?
Normalnie. Tak samo jak ty.
No, to trzeba być... Ja nie mam słabej.
Kurwa. Bez jajec. Kolejny potwór. Ten sobie przeszedł jakoś. Nie. Poszedł sobie.
Został i czeka.
Poszedł sobie. On poszedł tam, to ja na pewno tam nie pójdę, tylko pójdę w drugą stronę. Jeszcze sprawdzę, co to jest to coś. No nie, znowu oczojeb. Nata.
No.
Ała. To jest pełno oczojebów. Oczojeb za oczojebem. Nie. Ja wiem, że będzie, no. Odwrócę się specjalnie. Nie ma oczojeba.
A tam nic. Nic nie będzie. I to jest denerwujące, że tam taka pustka.
A jaka pustka? O co ci chodzi?
No, że żadnego potworu nie ma.
Były. Był dziś jeden, to wystarczy. Zatrzęsło się coś. Tu jest rozwalone okno.
Tylko jeden. Co to za horror z jednym?
Cichaj. Ile byś chciała? Dziewięć?
Co ty?
No co ty? Pięć by wystarczyło.
Osiem wystarczy.
Ej!
Tak?
Dzięki, wiesz?
No polecam się na przyszłość.
No ja wiem. Też ci mówię.
Co tu jest? O, oliwa. Tak! Mam kilka kropel, mam pełną ten z oliwy.
O.
Jak to niby mam ustawić? Jedziemy na ślepo.
No jasne. Najlepiej.
Nie, chodzi jeszcze głośniej. Chcę, żeby chodziło ciszej. A to jak mam ustawić to gówno, żeby chodziło cichutko?
Nie wiem, nie znam się na tej grze tak dobrze.
Szczerze mówiąc, ja też. Ej, udało mi się chyba. Prawie w ogóle tego nie słyszę.
Hmm.
Shit! Wypadł, ty gówniarzu.
Jak ty się odzywasz?
Ale to potwór. Co ja poradzę? Wypierdolaj, bo wezmę karabin. A spróbuję tylko tu wejść. To się zesram. Ze strachu. Lata, masz pampersa na zmianę?
No niestety nie.
Ja też. Mm. Ni chuja. Ja wiem, że on tam jest.
I tam czekam, by cię przytulić. Się dokładnie z tobą pobawić.
Ja go tam słyszę, ja nie wyjdę. Wiesz teraz jeszcze, że ja stąd nie wyjdę, nie?
No już wiem.
To już wiesz.
Mhm.
Ja z chuja stąd nie wyjdę. Nie ma takiej siły, żebym ja stąd wyciągła.
No nie bądź taki tchórz.
Ja jestem taki tchórz. Tu nie mam żadnej broni.
Ojoj. I co ty, biedaku, zrobisz?
Hmm. Pójdę do ciebie. A ty mnie humiesz pięknie. Zgadłem?
Nie wiem.
Ja wiem, że na pewno będę miała już jednego gościa.
Cii. Tamtej dziury nie było. Albo była? Była, przecież tą dziurą tu przyszłem. Czemu ty wszystko wydaje się takie podobne w tych kanałach?
Nie wiem, nie pytaj się mnie.
O. Ała, dalej mnie to może zbić. Mogę przejść jakoś? Nie, nie mogę. <laughs> A, myjemy się w ściekach. Plusk, plusk. Kończymy powoli?
No i dopiero trzydzieści pięć.
No. To już jest dwadzieścia minut.
Jak chcesz.
No jak ty chcesz?
Ja sam wiesz, że ja mogę jeszcze
Wiesz, jeszcze mamy coś oglądać.
A no w sumie racja, tak, kończymy, kończymy.
No to chwila, bo się dopiero zacząłem zagrać. Chyba mnie wciągnęło, póki nie ma potwora.
No widzisz, jaka to fajna gierka.
No.
Się tak jej bałeś.
O. Podniosłem jakąś rurę. Chyba wiem, do czego im posłuży.
No dlaczego?
Tu, tu ją było trzeba podłożyć. Jebut, tak, dobrze myślałem. A, tu jestem bezpieczny.
Blu geniusz po prostu.
Już wiem, gdzie się będę chować.
Tylko. No.
Gdzie mam teraz iść? Okej, pójdę tu zobaczyć. <laughs> Chyba wyjdę z kanałów. Nie, to nie jest wyjście z kanałów. Je! Więcej budyniu żyjącego.
<laughs> Żyjący budyń!
No ta.
Tak?
Tu jest ten potwór, który mnie gonił wcześniej. Ten przed tym, co teraz mamy.
No.
Tu jest jego morda.
Chcę, podasz mi w prezencie?
Tak. Nawet jego rąsia jest. <laughs>
Po co mi go Rosia?
Żeby mu myrać im po jajach. Chociaż on nie ma jajec. Położę mu ją tak, żeby wiesz. O. Te skały żyją.
Skały cię zjedzą.
Przecież ja to wiem. Je! To już trzeci potwór, bez jajec. Walcie się, fuck off.
Trzy. A ja mówiłam osiem. No, zobaczymy, czy dojedziemy.
Tu żyjąca szka- skała. Tam potwór. Walcie się! Ta skała oddycha.
Jak szkoła może oddychać?
Czekaj. Dychnij się jeszcze raz, skało. No. Kurwa, on tu chyba wszedł.
No. Widzisz, tak cię lubisz, za tobą podąża.
Pisało, że cień za mną podąża.
He.
Kurwa, on tam jest. Idzie sobie stamtąd. Poszedł sobie.
No nie, potworku, wraca. Ja tak cię lubię.
Nie, idź sobie, spadaj.
Ach, ale to jest mój nowy przyjaciel.
Jedyny.
No dzięki.
Żartowałem. Ja tam nie idę, niech się wali. Ten potwór się ma pałować, nie chcę krzyczeć. Jeszcze dziś nie krzyknąłem i nie chcę, nie mam zamiaru.
Mm. Ale trzeba cię jakoś wystraszyć, bo...
O, zrobił mi przejście. Gnojek mały.
Spokojnie, jeszcze będziesz krzyczał.
A nie jeszcze cicho.
Nie.
Szkoda. A wiesz co ci powiem?
Hmm?
Kończymy, bo to będzie za długie, nie?
No.
No. Pożegnaj się pierwsza.
No dobrze, pa, pa.
To jest za pożegnanie się.
Normalne! Nie pasuje ci?
No ta.
Tak?
Wiesz co możesz jeszcze zrobić, jak mnie lubisz?
Tak.
Możesz zachęcić do komentowania i subskrybowania.
A więc ja zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i fapkowania.
Okej, ja mu powiedziała za mnie cały tekst. To papa.